Witam. Zapewne znacie tą sytuację. Zachodzi słońce, zbliża się noc, chcemy iść spać, podchodzimy do łóżka, a tutaj komunikat, że nie możemy jeszcze spać. Czekamy, klikamy, czekamy. I to jest trochę denerwujące, że nie wiemy dokładnie, o której godzinie możemy pójść spać, ale możemy przecież wziąć zegarek. I jest godzina teraz 18:20. Można pójść spać dopiero o 18:30. Zatem możemy sobie spokojnie jeszcze coś tam porobić, poczekać. I o godzinie 18:30 pójść do łóżka. I teraz już normalnie się wyśpimy. Jest poranek, godzina 6. Możemy już dalej pracować wypoczęci. I cały ten system zegarka, który działa również w lewej ręce. Trzeba go mieć po prostu w łapce. To wszystko obsługuje te kilkanaście command bloków. Za chwileczkę pokażę Wam, jak zbudować na własnym świecie właśnie taki sam zegarek. W takim razie zabieramy się do roboty. Po pierwsze, oczywiście bloczek repeating ustawimy od razu na always active i komenda time query daytime, która sprawdza czas, jaki jest obecnie. Żeby, o, tutaj jest ostatni wynik 804. Żeby ten wynik się zapisywał, trzeba zrobić scoreboard. Scoreboard objectives add. Dodamy time typu dummy i dodamy jeszcze player time typu dummy od razu. Teraz weźmiemy sobie to na sidebara. Time i z komendą stats na bloku ustawimy query result jako time, czyli czas w scoreboardzie time. I jeszcze jedna rzecz, scoreboard objectives, nie, set. Trzeba ustawić time w scoreboardzie time, player set, time w scoreboardzie time na dowolną wartość, może być na przykład minus 100. I tak jest, co tick jest przepisywana odpowiednia wartość zapytania, które jest w tym command blocku. Jak widać, działa.
I teraz jeszcze ustawię sobie kilka stałych, czyli scoreboard players set stałą o wartości 24 tysiące. Player objective score, czyli w objectives time 24 tysiące, 1 tysiąc, jeszcze będzie mi potrzebny 60, 50. Te stałe potem będą potrzebne do operacji na liczbach. I teraz jest tak, to jest czas pokazywany od momentu, od godziny 6 rano, ale najlepiej to, żeby trzeba ustawić, żeby pokazywał od godziny, od północy. Czyli skoro szósta, od 6 do północy jest 6000 tików, jeśli się nie mylę, tak? Zatem trzeba dodać te 6000 tików, czyli do czasu, w scoreboardzie czas, time dodajemy 6000 tików i dzięki temu będzie pokazywana godzina, no taka, jaką mamy mieć, nie od godziny 6, tylko od północy. I dlatego, że jest dodane te 6000 tików, to jest taka możliwość, że będzie licznik się przepełni, że będzie pokazywał powiedzmy 25, 26 godzinę, więc trzeba to podzielić jeszcze modulo, scoreboard players operations na czasie dzielimy modulo przez właśnie te 24 tysiące i dzięki temu licznik nie będzie wyskakiwał. Czyli jak będzie godzina no 22, to będzie wtedy 22 pokazywać, a nie na przykład tam 28. Następna operacja teraz to będzie przepisanie. Scoreboard Players Operation przepisujemy do zmiennej minuty czasu. Dzięki temu będziemy mogli robić operacje na minutach, nie tracąc czasu. I teraz, skoro mamy już przepisaną minutę, To teraz możemy zrobić operację na czasie tym pierwotnym i podzielić przez 1000 i dzięki temu wyjdzie godzina. Chwileczkę, podzielić przez 1000 i dzięki temu w scoreboardzie time mamy godzinę. W tej chwili jest godzina 10. A jak za chwileczkę będzie tutaj 11 tysięcy, to wtedy będzie godzina 11. No i jest tak troszkę przed południem. Jest już 11. I teraz trzeba jakoś te minuty przerobić, tak żeby pokazywał minuty, a nie tiki. Dlatego zrobimy tak. Nie będę teraz mówił, jaka dokładnie matematyka za tym stoi, ale trzeba te minuty, czyli scoreboard players operations, minuty, najpierw pomnożyć przez 3, a następnie scoreboard players minuty operations. Następnie podzielić przez 50. Dzięki temu, jeśli dobrze wszystko zrobiłem, oczywiście zapominam zawsze tutaj. Teraz minuty pokazują się minuty od początku doby. Czyli tutaj jest dokładnie minuta od północy. No i żeby pokazywane były minuty od początku godziny, oczywiście wiadomo, co trzeba, czyli scoreboard operation minuty. Dzielimy modulo przez 60 i dzięki temu mamy minuty już normalnie jako minuty. Czyli mamy godzinę, to jest time, czyli 12 minut, minut 15 obecnie. I słońce jest w zenicie praktycznie. No i to już jest w zasadzie tyle, jeśli chodzi o sprawdzanie, która jest godzina. Mamy godzinę w zmiennej time i minuty w zmiennej min. Teraz trzeba to jeszcze tylko pokazać graczowi. Najpierw ustawimy w każdym tiku, wyzerujemy zmienną dla gracza. Właściwie to tak wyzerujemy.
Czyli ustawiamy dla każdego gracza player time i nie będzie 0, bo 0 będzie potrzebne do czegoś innego. Weźmiemy wartość minus 1. Minus 1 to jest wartość startowa. Następnie będziemy teraz sprawdzać, czy gracz ma w ręku zegarek. Zatem scoreboard player set dla każdego gracza. Ustawiamy minus 2, jeżeli ma w ręku zegarek, czyli jeżeli selected item jest to Minecraft clock. Zrobię już w takiej formie, żeby działało jeszcze na 1.13, bo teraz się zmienia się parser. Zatem trzeba to ująć w cudzysłowy. Minecraft clock i jeszcze zrobię, żeby było w wymiarze zwykłego świata. Zdaje się, to jest 0. Jeśli się nie mylę. Jeszcze sprawdzę. Tak, to jest 0 zwykły świat, czyli overworld. I sprawdzimy. Można to sprawdzić jak najszybciej komparatorem, czy wykrywa. Tak, wykrywa wszystko. I teraz będziemy wykrywać identyczną sytuację, czyli scoreboard player set dla każdego gracza player time na minus 2. Z tym, że teraz inventory w slocie na tarczę, czyli to jest slot dla lewej ręki, to jest minus 106 B ID Minecraft Clock i również wymiar 0. Zdaje się, że nie działa. Coś tutaj jest, tak, oczywiście dla każdego gracza.
No i teraz sprawdzanie, co tutaj jest źle. Oczywiście dwukropka brakuje. Ok. Dobrze, i teraz sprawdzanie, czy jest zegarek w ręce. Jest już skończone i teraz trzeba wyświetlać jakoś to, bo skoro mamy godzinę, mamy sprawdzane, czy gracz ma w ręce. Teraz pokażmy mu godzinę. Jeszcze tylko jeszcze jedna operacja na gracza, czyli players operation. Trzeba sprawdzić jeszcze, czy score time jest równy minus 2. Czyli czy zostało wykryte, że gracz ma w ręce zegarek. Jeżeli tak, to przepisujemy czas player time. Tutaj wszędzie player time. Przepisujemy mu minuty. Dlaczego akurat minuty, to za chwileczkę. Będzie to ważne w kolejnych dwóch command blokach. A tutaj już będzie wyświetlanie, czyli komenda title. Dla każdego, który ma score time minuty minimum 0 i score time nie minuty, źle, player time, czyli dla każdego, kto ma od 0, minuty ustawione od 0 do 9, czyli jest jedna cyfra. Na action barze. Teraz weźmiemy score. Potrzebujemy score. To jest score player time. Chociaż nie, time, tutaj time, bo tu jest, chodzi o time, to jest wyświetlanie godziny. Godzina objective również nazywa się time.
I dalej po godzinie dwukropek i 0, dlatego że liczba minut jest mniejsza od 10. Zatem 0. I kolejna wartość to będzie oczywiście również score. Znowu zagnieżdżony, tylko że tym razem nazwa będzie minuty. Objective time. I jeszcze tutaj na początku muszę poprawić player time minimum 0 do 9. Skopiuję tą komendę, wkleję ją tutaj i teraz od minimum 10 do maksimum. Maksimum nawet nie trzeba wpisywać, ale maksimum tam jest 60, 59 właściwie. Action bar score 9, wszystko to samo, tylko tutaj nie ma zera. Jeśli dobrze liczę, to tak powinno być. OK. I tutaj widać, że już działa. Pokazuje godzinę 16, czyli już jest po południu. Jeżeli nie mam w ręce zegarka, to nie ma. Jeżeli mam go, to pokazuje godzinę. Mogę go przełożyć sobie do lewej ręki. Również wszystko ładnie pokazuje. Zombiak się pali. Nie pamiętam, skąd on się wziął, ale nieważne. Mam godzinę 17:30. Nie można pójść spać. Można tylko w nocy. Poczekamy może sobie do tej 18. Jeszcze wyświetlę. Albo nie. Poczekamy do 18, zobaczymy tylko, czy to wszystko działa. Czy od 18 można iść spać, czy dopiero, chyba dopiero od 18:30. No to w takim razie, o, słońce zachodzi, to akurat tutaj się możemy pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli się nauczyliście czegoś, możecie strzelić łapkę w górę. Możecie oczywiście też zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. No i śpimy. Dobranoc Państwu. Do kolejnego odcinka.